Witam, witam, witam wszystkich bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku skrzynkowym. No i co? Na początek oczywiście przypomnę Wam, że z kodem ZONY macie 10% bonusu i 2,10 na start dla nowych użytkowników i że ten kod zobowiązuje Was do wzięcia udziału w rozdaniu skinów. O, proszę bardzo, rozdało się coś, zwolniły się sloty. Gut Knife się rozdał i Falchion Knife. Został Skeleton Knife Tiger Tooth, Bayonet Gamma, Doppler Phase 1, Bowie Knife Doppler Ruby, Huntsman Knife Marble Fade, AK Redline i Nomad Knife Slaughter. To z kodem ZONY, jeśli wpłacicie, jeśli się już zdecydujecie na grę z moim kodem właśnie, to możecie dołączyć do takich giveaway. A teraz jeszcze tak, koskę dla widza wypłacam. Paracord Knife'ik, mi się wydaje, że bardzo przyjemny. Zejdzie trade ban, to wysyłam tutaj do Biluka, bo ostatnio wygrał, a teraz jeszcze z dwóch tych odcinków wygrał kosę, 292 komentarze i nikomu nie życzę takich rzeczy, 173 komentarze, to już tutaj sobie przygotowałem i będziemy pikować winnera. Bez hasełka dalej, zajebisty odcinek, pyk, winner numer 1. Winner numer 2, Ziombelek CSGO. Cyk, cyk. To mamy rozlosowane i kolejny odcinek. Hasło dzisiaj hasło dzisiaj w dupę trzask. Może być takie hasełko. Mamy i jeszcze jeden zajebisty odcinek bez hasła. Pozdro. To wszystko sobie tutaj ogarnę już po. Dobra, raz, dwa, zamknąć, trzy, cztery i tutaj jeszcze Biluk. Trade ban się skończy z kostki i będzie wypłacane wszystko dla ciebie. O kurwa, coś rozjebałem. Nie wiem, jak to się stało, że weszliśmy na Twitcha jakimś guzikiem, ale wracamy już do normalności. Oh, dobra.
O, proszę bardzo. Kurwa, ktoś mi się wtrynił. A nie, jestem. Nie wiem, czemu mnie nie wskoczyło tutaj, ale na rozgrzeweczkę jak najbardziej z X-Brosem sobie tutaj zagramy. Powiem wam, jutro już na szczęście na 10 mam kurwa dentystę. Ból tak niesamowity. Wczoraj w ogóle to było chyba trochę nieodpowiedzialne, mogłem chyba zginąć, bo już tak się czułem. Wziąłem tyle przeciwbólowych leków, a i tak ból tej ósemki mnie tak mnie kurwa bolał ten ząb, tak mnie bolał, żadne leki już nie działały, byłem nieprzytomny. Spałem w chuj długo, potem poszliśmy gdzieś na... Gdzieś byłem, poza domem, już to jest nieistotne. Wróciłem, poszedłem spać znowu na 3 godziny. Wstałem, zjadłem, znowu poszedłem spać. Potem obejrzałem kawałek serialu i znowu poszedłem spać. Chyba wczoraj cały dzień przespałem, kurwa. Tak mnie ząb napierdalał. Na szczęście jutro, kurwa, wyrywane 3 ósemki. Pewnie będę miał mordę jak telewizor, ale no, trudno. Jak trzeba, to kurwa trzeba. Nie widziałem w ogóle nikogo w moim wieku, żeby nosił aparat na zęby, więc chyba będę jedynym człowiekiem w Polsce, który po 30 aparat na zęby sobie nosi, ale no trudno, troszeczkę się przemęczę, ale ząbki przynajmniej już będę miał do śmierci ładne. <laughs> Dobra, dało tu nam Bowiego i nic poza tym fajnego nie ma, ale jeszcze tu może nam coś sieknie. Jest Butterflyek, ale nie ma. Electric Hive. Elektryczny Hive, Player 2. Ten pistolecik jest dużo nawet wart, ale field tested to też nie za bardzo. I Gemstone Case na szczęście nas trafia. Elegancko pierwsza batla jest wyjaśniona. Patrzmy, może coś będzie fajnego, bo tutaj nawet fajne ułożył koleżka. Nie ma nic, dobra, to polecimy sobie własny. Chociaż tutaj właśnie te skrzyneczki one są ciekawe, ja je odbierz prezent. Prezent możesz odebrać po 7 sierpnia. Okej. Jest 6. Jutro po dentyście akurat za dobrego pacjenta odbierzemy sobie prezencik. A tutaj co mamy? Salon Case. Salon Case. AWP Desert Hydra, Bowie Knife Doppler Black Pearl. Ciekawe. Wasteland Rebel. No tak, ciekawego, ale Kukri jaka jakość? Factory New. Crimson Web Factory New są chyba dość rzadkie i jest ten skaucik zajebisty. Dead Strike. On jest mocny. Dobra, pokręcimy sobie kilka. Na razie tak może po jednym. Sobie zakręcimy, zobaczymy, co nam tu wyleci. Papla. Ale mnie jeszcze główienko przycisnęło. Niedobrze, niedobrze.
Pompeczka, Antique Nowa. Też nie za bardzo w naszym klimacie. A coś dobrego. Kurwa, Sandstorm Auk. Tutaj taki pustynny ekwipunek rodem z westernu. Elegancko, ale to nawet chyba nie będzie dycha, bo Bowie... Ach, jednak. No nie, no nie jest dycha. Bowie są, że tak powiem, tanie. Nie wiem czemu, może przez tą animację, ale to jest naprawdę dobry nóż. Nie potrafię się pogodzić z tym, że Bowie jest tak nisko w hierarchii cenowej, ale kto ma Bowiego, niech się nie przejmuje. Ja wspieram tą kosę całym sercem. Naprawdę to jest nóż bardzo, bardzo dobry. Desert Hydra może być w Field Tested jedynie, więc też nie za wysoko. No i dobra, teraz strzeliliśmy kilka tako. Weźmiemy sobie, zrobimy pyk. A, no i jest Discord, ten co tam mówiłem, że zrobiłem. Co prawda to jest taki jakby nowy Discord łączny. No, nowy łączny, w sensie taki nowe community jakby powstało. Załóżmy, dla takich osób, co teraz też po mojej... O, skaucik! Po mojej przerwie gdzieś tam zaczęły też oglądać. W Factory New to sobie zostawimy. I dla takich, co sobie lubią wpaść na streamka na Kicku i tak dalej, i tak dalej. Niedługo się to wszystko będzie rozwijało. Plany też są ogromne. O tak! I tym spinem możemy chyba już stąd wypierdalać. Bo tutaj ładnie oddało. Dwa razy hyderka. Cyk. Zobaczmy, tu na Case Battle'a możemy sobie wziąć tego Shalom Case'a. Salon Case'a. Zobaczymy, może możemy, może nie. Także tak będzie. Linka wam postaram się dać, jak nie zapomnę. A jak ktoś jest bardzo ciekawy, to niech wchodzi na Kika i wykrzyknik sobie tam wpisze Discord. Na Kiku mój kanał nazywa się tak samo, jak tutaj się nazywa. Także możecie sobie wjechać. A jeszcze zrobimy all ina. Lecimy case'iki. Prawda, poczułem w głowie underdoga, ale już zagrajmy zwykłego. Także na Kiku kanał Zony, wejdźcie sobie, jak ktoś jest chętny do ten, a ja już od następnego odcinka postaram się na Discordzie, w sensie tutaj pod odcinkami też zacząć linkować tego Twitcha, tego Kika nowego. Będą jakieś kasynka zagraniczne, wiecie, takie streamki, jakieś IRL też tam już planujemy z ekipą. No, także wszystkiego możecie się spodziewać w tym roku.
Wszystkiego możecie się spodziewać. Na pewno możecie się spodziewać wylotu na Maltę. No i ostatnia skrzyneczka. Proszę, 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 proszę. Jest. Elegancko. Elegancko. 7. Dobra, ostatnia bitwa. Bo mnie kurwa taki poczułem, jakbym miał cegłę w dupie. Zróbmy sobie gemstone'ik. Gdzie tu jest? O, ruby jeszcze dodali. Dodajmy sobie porcelankę jedną i gemstone'ika albo skarleta i gemstone'ika. Cyk, underdog. Ajajaj. Najgorsze, jak cię kurwa złapie w jakimś urzędzie czy coś. Takie twarde gówno, Boże. Ja kiedyś jak byłem mały, to wam jeszcze opowiem na koniec. Ale to nie chciałem srać, bo mnie strasznie bolało robienie kupy i mama wymyśliła dla mnie taki system, że za każdą kupę dostaję Kinder Niespodziankę. No i wtedy się tak odblokowałem i zacząłem robić kupkę codziennie. Ale normalnie to zawsze w jakimś przedszkolu czy coś, to uciekałem do kąta i siadałem tak na pięcie, żeby powstrzymać właśnie, wiecie, wylot kupy. Taki byłem agencik malutki. I dzisiaj mam dwie takie wielkie paczki, kurwa, zabawek z Kinder Niespodzianek. Ach. Elegancko. A nie, bo to jest kurwa ten. No dobra, ale i tak nie najgorzej. Przypominam, z kodem ZONY darmowe 2,10 dla nowych użytkowników, 10% bonusu i przypominam, że jest rozdawanie prezentów. Możecie wziąć udział w rozdaniu 6 tych skinów, które pokazywałem na początku. Dziękuję Wam ślicznie za oglądanie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Zaprezentuję Wam stronę, gdzie możecie wymienić skiny na lepsze. Logujecie się normalnie za pomocą Steam. Stronka jest legitna. Podpisuję się pod tym własnym imieniem i nazwiskiem. Pamiętajcie, z kodem ZONY 35% bonusu. Tanie skiny tutaj opłaca się zamieniać. Płyniemy do brzegu. Piracka wymiana, kod ZONY 35%.